Cześć, pierwszy dzień jesieni na Księżycowych Łąkach. Właśnie podchodzę do naszego stada koników. Zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Tak jak widzicie, wygryzione jest tutaj bardzo ładnie i bardzo konkretnie. Mam nadzieję, że wiosną, jak te łąki nam się tutaj pięknie zaleją, to ta niska roślinność sprawi idealne miejsce dla czajek, krzyków i innych ptaków siewkowatych. Tutaj nasze konie już z nieco bliższej perspektywy. A tu widzicie usuwanie nalotu wierzby po to, żeby odkryć ten teren, żeby był jeszcze bardziej atrakcyjny dla ptaków.